Siemano wszystkim. Witam serdecznie, niedziela. Pogoda, jak widać, trochę dosyć mocno wieje. No ale zobaczymy, co dziś uda się znaleźć. Zapraszam do oglądania. Pierwszy sygnalik dzisiaj i kurde okrągłość. Uuu, fajnie się zaczyna. Co to jest? Dwa fenolki. Dwa fenolki. Ale zajazd okropny. Dwa feningi. Cesarstwo, tak, cesarstwo. No i ładnie. Tak mi się podoba. Bardzo ładnie, ale jakaś tutaj przygnieciona ta monetka. No ale monetka. O, teraz jest kalesoniaczek. Dosyć mocno wieje u mnie dzisiaj. Ale tu w środku lasu nie ma takiej tragedii. Wczoraj było cieplej o wiele. No ale mówię, no, nie jest źle. Jedziemy dalej. Ja już to widzę, wyskoczyła koninka. A dostała szpadlem, kurczę. Ale nie aż tak mocno. Kurde, patrzcie. Mój pierwszy naparstek. Szkoda, że taki pogięty. Aj, aj, aj. Ale jest naparstunio. No, szkoda, że pogięty, ale... Bo tak by był w ładnym stanie. No, ale jest naparstuś. Ja już to widzę, klamra wyleciała. Patrzcie, kurczę.
No, ciekawa. Pewnie drugowojenna. Z jakiegoś plecaka albo z czegoś. Fajna rzecz. Do torby. Wyleciało coś okrągłego. Jest to monetka. Ale co to jest? Spróbujemy to zaraz odczytać. O, jest jeden fenolek. Mnogo tu jest tych fenoli. 1800. 1800. W fajnym stanie. 73 albo 23. Przerzucę się na telefon, to wam pokażę. Ładny sygnał 78. Zobaczmy to razem, co to jest. Moment. Monetka. O kurczę, drugi naparstek. <laughs> Patrzcie, drugi naparstek, też zgnieciony. Ajajaj. Szkoda, że zgnieciony. Mój drugi w ogóle znaleziony, a dzisiaj też drugi. No dzisiaj fajnie tu wychodzi, nie powiem. Ja już jestem zadowolony. Mam nadzieję, że coś jeszcze fajnego dzisiaj trafię. Teren nie jest łatwy. Nie jest łatwo, zobaczcie, maliny, nie maliny, haszczory. Ale właśnie w takich miejscach wychodzą fajne fanty. Jedziemy. Teraz takie coś wyszło i za cholerę nie wiem, co to jest. Dosyć ciężkie. No coś od czegoś. Nie mam pomysłu. Ale ciężkie. Teraz taka jakby podkładka. Ale grało na kolor. Czy coś tu jest nabite? Nie. Tu też nic nie ma.
No kolor, nie? Ale się zrobiła fajna pogoda. Idę tutaj jeszcze w ten młodnik, pójdę. Spróbuję tu pochodzić trochę. Zobaczymy, co wyjdzie i będę zawijał do domu. Niedziela, trzeba też trochę pomieszkać. Takiego rosołka zjeść, o. Jedziemy. Teraz coś takiego jakby krzyżyk. Ale coś na nim jest. Muszę się przełączyć na telefon. To wam pokażę. Kurczę, nie mogę bardziej zbliżyć, ale może do słońca. Coś tu jest, ale to by trzeba było doczyścić. Dobra, spróbuję potem doczyścić, przy podsumowaniu to wam pokażę. Tym razem pocisk z Breneki. Kawał ołowiu. Zabieramy. Teraz łuseczka z Mosina, ale tu się kurczę fajnie kopie. W takim zagajniku tu jest tak miękka ziemia. Raczej taki ziemiopiasek. Naprawdę rewelacja. I rewelacyjne miejsce. Takie coś to najbardziej mi się podoba. Coś pięknego miejsce. Coś tu wyleciało, ja już to widzę. Podejmujemy okrągłość. Tak. I to będzie co? O, dwa feningi. Dwa fenolki. Też przód ładny. Cesarstwo. No później zobaczymy. Nie jest. 1876. Pięknie. Aha, byłbym zapomniał. Lony, ziemniaków już nie ma. To były z targu, wiesz, bo ja jechałem na targ po drodze i bo musiałem kupić ziemniaki do domu. Oczywiście pozdrawiam Cię, Krzychu. Zapraszam wszystkich na kanał Lonego. Opis zrobię w filmie, bo Lony to swój chłop. Krzysiu, trzymaj się, cześć. Dobra, podsumujemy, co tu dzisiaj wyszło. Panie i panowie, troszkę złomu. Jak zwykle, fajnie przyda się na złom. Teraz złom w cenie, chyba złoty 80 czy 90 u mnie za kilogram płacą. Więc fajnie. Z takich lepszych rzeczy. Aha, tu jakieś jeszcze łuski wyszły. 3, 4 i dupka to od razu idzie do mosiądzu. Cyk. To jest też mosiężny krążek, ale nic tu na nim nie ma.
Drucik miedziany to idzie tutaj do woreczka. Do miedzi. O, pyk. To nie wiem, co to jest. Coś z czegoś. Nie wiem. Koninka wyszła. Z brereki pocisk. Ołów. Ta klamra. Prawdopodobnie drugowojenna, z plecaka albo z szelek. Dwa naparstki. Moje pierwsze w życiu znalezione. Obydwa uszkodzone, ale naparstki. Jeden większy, drugi mniejszy. Jeden guzik, kalesoniak. Monetki, dwa fenole. Domyłem to, ale to jest zajazd 1872. Tu jest też dwa fenole. Tu jest 1875, też cesarstwo. Tu jest jeden fenol, też cesarstwo i to jest 1875. No i ten krzyżyk. Coś tu na nim jest, spróbuję w domu pod lupą. Coś może pójdzie bardziej podczytać. No dzisiaj był na pewno lepszy wypad jak wczoraj. Lasek dzisiaj dał troszkę fantów. Oczywiście szału nie było, ale fajnie. Mi się podobało. Mi się podobało. Czas spędzony w lesie oczywiście bezcenny. Świeże powietrze. Trochę dzisiaj wieje, ale to nie ma tragedii. Tak jak mówię, 2 dni pochodzone, sobota, czyli wczoraj i dzisiaj. W przyszłą sobotę jadę na zaproszenie kolegi, bo dostał pozwolenie. Zobaczymy, co tam u niego w lesie wyjdzie. Na pewno będzie film, na który Was zapraszam. Za dzisiaj dzięki, trzymajcie się, cześć.